Jeżeli będziecie praktykować dhammę, no to z czasem właśnie sami się tacy staniecie dla innych. Przez tą właśnie głęboką mądrość w działaniu, współczucie i aurę metty, sami będziecie dla ludzi właśnie takimi duchowymi rodzicami. I to jest no, bardzo cenne, bo właśnie to jest to światło miłości, które potem się rozszerza. Im więcej jest takich istot, tym więcej tych dzieciaczków, że tak powiem, przychodzi i się, że tak powiem, uczy i tak dalej. Oni potem sami dorastają, te kwiaty lotosu się otwierają i tak dalej, i tak dalej. No i właśnie to jest dhamma, że te kwiaty po prostu jest ich coraz więcej, coraz więcej zapylają kolejnych i tak dalej. Więc to jest wszystko bardzo ważne. I po prostu taka postawa, no właśnie, w sumie już wyjaśniłem, dlaczego jest wielkim zwycięstwem i wielką pomocą dla innych, ale też jest najlepsza dla was samych, ponieważ nie ma bardziej szczęśliwej egzystencji na ziemi niż właśnie taka, kiedy macie głęboki spokój, jesteście zintegrowani, konsekwentnie nie robicie problemów, cały czas jest dobrze i właśnie konsekwentnie, jeżeli działacie ze współczuciem, no to jest też czyste prawo karmy, ale nawet tak łopatologicznie, no to po prostu z czasem tego cierpienia będzie coraz mniej, bo ludzie będą was prawdziwie kochać, będą was wspierać, będziecie wreszcie doświadczać też takiej prawdziwej wdzięczności, która w normalnym świecie bardzo rzadko się dzieje, prawda? To jest tak, że na takim damicznym poziomie egzystencji po prostu szczodrość i moralność i niekrzywdzenie są na takich poziomach, że większość ludzi sobie w ogóle ciężko im sobie chyba coś takiego wyobrazić, prawda? Że na przykład, nie wiem, na przykład w Dhammie to jest normalne, że na przykład ktoś miałby problem i ktoś nagle by po prostu rzucił wszystko, nie wiem, dałby ci wszystko i tak dalej, w ogóle bez słowa. I to jest normalne. Ja się wielokrotnie spotkałem z takimi sytuacjami też względem mnie, że ludzie czasami dokonywali niesamowitych aktów szczodrości czy wsparcia, poświęcenia i tak dalej. I domyślam się, że w życiu normalnych ludzi takie rzeczy się prawie nigdy nie zdarzają. Bo po prostu w normalnym życiu przez to, że wszyscy są egoistami, chcą tylko dla siebie i tak dalej i każdy się boi nawet trochę szczodrości, a co dopiero wielkiej szczodrości, no to potem właśnie ten cały świat jest taki zimny, egoistyczny, każdy tylko próbuje dla siebie ugrać i tak dalej, no i to jest takie no, piekiełko na ziemi, prawda? Natomiast właśnie w takiej głębokiej dhammie jest tak, że każdy chce oddać tym ludziom dobrym praktycznie wszystko. I wtedy jest tak, że dzięki temu jest taka atmosfera prawdziwej miłości i czujesz, że zawsze będziesz jakby, no, zawsze będziesz mieć na kimś polegać. To jest właśnie piękne w Dhammie. Zwłaszcza tutaj się łączy to z dwoma innymi rzeczami. Właśnie jedną jest to, że Dhamma jest bardzo uniwersalna, prawda? Ona jest jakby taka, że oczywiście w Dhammie też mamy bliskich, możemy mieć rodzinę, partnerów, najbliższe osoby, przyjaciół, ale mimo wszystko ci ludzie, co praktykują Dhammę, w pewnym sensie mają dobre relacje z bardzo wieloma ludźmi, bo po prostu każda istota wie, że jest w jakimś tam stopniu twoim bratem czy siostrą na ścieżce. Każda istota być może w innym życiu mogłaby być twoją najbliższą osobą, każda istota jest ważna, każda istota chce, żeby nie cierpiała i tak dalej. Więc praktycznie właśnie tak jak Ajahn Brahm mówi, że te trzy najważniejsze pytania, co jest jakby, jaka osoba na świecie jest najważniejsza? No to odpowiedź jest taka, z którą teraz przebywasz. Jaka jest, nie wiem, czy to było chwilę, że ta chwila najważniejsza, no i jakie jest co jest najważniejsze do zrobienia, to jest być dobrym. I ludzie, którzy głęboko praktykują Dhammę, właśnie w taki sposób żyją, że po prostu nieważne kogo spotykasz, nie wiem, akurat sobie zdarzyło ci się, że nie wiem, gdzieś tam kogoś zawozisz albo podwozisz, to wtedy ta osoba jest dla ciebie najważniejsza. I właśnie w głębi mądrość, w działaniu współczucie, aura metty. I nie wiem, potem jesteś w sklepie, to dla ciebie pani, która cię obsługuje, jest teraz dla ciebie najważniejsza i tak dalej. Potem jesteś w pracy, to twój klient jest najważniejszy. Jesteś w domu, to twoi domownicy są najważniejsi. I jak, nie wiem, załóżmy, robię konsultację na refugium, to każda osoba, która jest na konsultacji, ona jest najważniejsza. Jak teraz mówię do was, wy jesteście najważniejsi. Jakbym gdzieś tam poszedł i kogoś spotkał, to ta osoba byłaby najważniejsza. I nieważne, kogo spotykasz, zawsze jest to samo pryncypium. W głębi mądrość, w działaniu współczucie, aura metty. I kiedy robisz coś takiego, to w zasadzie wszędzie masz przyjaciół potem. To jest tak, że masz tylu przyjaciół, oczywiście możesz nie mieć z nimi intensywnych kontaktów, bo też w Dhammie w ogóle nie chodzi o papancie, prawda? Jest wskazanie o właściwej mowie, żeby nie robić samphappalapy, żeby nie paplać. Więc mimo, że dużo nie rozmawiasz z ludźmi, to masz głębokie poczucie przyjaźni. I wtedy właśnie to się łączy z takim cytatem, tutaj nawiążę do chrześcijaństwa, z Biblii, jednym z moich ulubionych, że właśnie, że nie martw się o jutro, bo jutro samo się o siebie troszczyć będzie i że jeżeli Bóg żywi tam ptaki i tak dalej, pszczoły, to jak ciebie nie wyżywi, prawda? Tego, kto podąża jego ścieżką. I to właśnie jest, tak się to manifestuje jakby w życiu, że jeżeli żyjesz w zgodzie z Dhammą, to zawsze ci ktoś pomoże. Bo po prostu ludzie będą doceniać twoje dobro, będą to widzieć i ktoś sobie pomyśli, no jakże taki biedny, nasz ukochany, prawda, będzie tutaj cierpiał, no to ci pomogą, prawda? I właśnie to jest to, że zanim praktykowałem Dhammę i byłem w dużo, że tak powiem, gorszym miejscu w życiu i jak często potrzebowałem pomocy, to nie było nikomu, żeby mi pomógł i było mi bardzo ciężko i tak dalej. Od kiedy jestem na tej ścieżce Dhammy, praktycznie zawsze mi ktoś pomoże, jak mam tę potrzebę, prawda?
Więc właśnie to jest też, dlaczego to jest najlepsze dla nas, bo po prostu no, mamy takie naprawdę bardzo wiele takich dobrych relacji, nawet jeżeli dużo ze sobą nie rozmawiamy, to one i tak są. No i po prostu, jeżeli masz głęboki spokój cały czas i masz działanie ze współczuciem, to też nie masz agresji, która jest bardzo nieprzyjemna, a jeżeli masz aurę metty, to jesteś szczęśliwy, pogodny, lekki i tak dalej. I po prostu wszystko się składa, że jest dużo lepiej. Oczywiście nadal jest sankhata dukkha, nigdy nie jest doskonale i tak dalej, ale mimo wszystko jest to najbardziej szczęśliwy sposób życia w tych warunkach, w których jesteśmy, czyli w życiu na ziemi. Więc dlatego to jest takie no, dobre podejście moim zdaniem.